Tym grzechem, który spowodował to, że Adam ukrył się przed Panem Bogiem w raju, był grzech pychy. Adam z Ewą uznali, że mogą być więksi od Pana Boga. I dlatego sięgnęli po owoc z drzewa zakazanego. Każdy grzech obnaża nas. Każdy grzech pokazuje prawdę o nas, prawdę, którą chcielibyśmy schować, prawdę, którą chcielibyśmy ukryć, prawdę, która jest dla nas niewygodna. Każdy grzech, grzech gniewu. Bywamy mili, sympatyczni i uprzejmi, dopóki nie owładnie nas grzech gniewu, przy pomocy którego chcemy rozwiązywać nasze problemy. Wtedy stajemy się takimi tępymi myśliwymi, którzy nie spoczną, dopóki nie postawią buta na swojej ofierze. Ale są też inne grzechy z katalogu tych siedmiu największych. I one nas obnażają. One pokazują prawdę o nas. I w momencie, kiedy świadomie wybieramy te grzechy lenistwa, grzech nieczystości, grzech zazdrości i tak dalej, i tak dalej, to kiedy wybieramy świadomie, to po prostu nawet gdybyśmy długo udawali, to w pewnym momencie ludzie poznają, kim tak naprawdę jesteśmy. Grzechy nas obnażają.